Nasza współpraca z marką Piast już ma długą historię. Co rusz zaskakuje nas nowymi elementami. Takim elementem, wspólnym elementem współpracy jest akcja przygotowana specjalnie dla naszych kibiców, polegająca na, aktywi- na aktywizacji tych kibiców. Jest to akcja skierowana dla tych kibiców wrocławskich, ale też uwzględniająca kibiców Dolnego Śląska.
Na wstępie chciałem w ogóle życzyć udanego sezonu, udanej rundy wiosennej dla, dla W K S-u. E, no i też e, życzyć kibicom niezapomnianych emocji, a żeby te emocje były rzeczywiście na wysokim poziomie, to specjalnie marka Piast we współpracy z klubem i we współpracy ze Stowarzyszeniem Wielki Śląsk przygotowała specjalną akcję dla kibiców. E, akcja ta ma wspierać lojalnych, najbardziej lojalnych kibiców Śląska i aktywować ich wokół kibicowania. Jest też związana z nowym stadionem, który właśnie się buduje. E, I głównym celem akcji jest to, aby e, kibice mieli super narzędzie do kibicowania e, podczas meczów na nowym stadionie. Akcja polega na tym, że wszyscy, niezależnie czy, czy kibice Śląska z Wrocławia, czy spoza innych miast tutaj zjednoczeni na Dolnym Śląsku, będą mieli za zadanie zbierać kapsle i gdy zbiorą określoną ilość tych kapsli, otrzymają nową flagę sektorową na nowy stadion. Dodatkowo dla kibiców spoza Wrocławia zrzeszonych w fanklubach chcieliśmy aktywować ich w sposób szczególny i nagrodzić w sposób szczególny za udział w tej akcji, a mianowicie fanklub, który zbierze największą ilość kapsli do tej wspólnej puli, otrzyma trzysta litrów piwa na, na imprezę, którą sobie zorganizuje. A co do szczegółów, to oddaję teraz głos Ani. Ile trzeba zebrać tych kapsli i gdzie będziemy tą akcję promowali? Anna Jadczak.
Um, ilość kapsli, którą należy zebrać, to sześćset kilogramów. Dlaczego sześćset? E, dlatego, że ilość, znamy ilość kibiców zrzeszonych w fanklubach, czyli zakładamy, że są to kibice ci najbardziej wierni, najbardziej lojalni. Znamy też e, ilość piwa, którą wypija e, lojalny konsument. Tak, także przekładając, <laughs> przekładając to i sądząc...
Ja wypija wiesz.
A że, a że lojalni
<laughs>
Jesteś super lojalny.
konsumenci...
Lojalni konsumenci to kibice.
Tak.
Także doliczyliśmy się sześciuset kilogramów, ponieważ akcja trwa całe trzy miesiące, jest to dużo czasu. Kapsle będziemy zbierali na meczach, które odbywają się tutaj przy ulicy Oporowskiej, na stadionie W K S-u. I tam przy specjalnym stoisku zbierane będą te kapsle, liczone, ważone. I na każdym meczu będziemy ogłaszali, ile tych kapsli już mamy i ile jeszcze brakuje do tego, żeby sektorówkę odebrać.
Całą akcję chcielibyśmy ogłaszać na, wspólnie z portalami kibicowskimi, na Facebooku, w prasie oraz na same szczegóły będą na ulotkach i stronach internetowych tu naszego klubu, stowarzyszenia i marki Piast.
I to, co jest istotne, to sektorówkę projektuje specjalnie Stowarzyszenie Wielki Śląsk. Także będzie to projekt wybrany przez kibiców. Marka Piast będzie sponsorowała produkcję tego materiału.
Tutaj trzeba podkreślić, że od początku działania Stowarzyszenia Wielki Śląsk bardzo mocno zabiegaliśmy o właśnie promowanie fanklubów, o ułatwianie im ich ciężkiego życia. Dla nich każdy mecz wyjazdowy jest meczem wyjazdowy, czy to na Oporowskiej, czy wyjazdowy Śląska, jest wyjazdem. Są kibice, którzy dojeżdżają do Wrocławia ponad sto kilometrów. Ci kibice do tej pory byli pomijani, nie było, nie było przygotowanych dla nich żadnych akcji, żadnych ułatwień, a nowa ustawa o imprezach masowych jeszcze bardziej im to utrudniła, ponieważ musieli przyjeżdżać wcześniej w tygodniu, kupować bilety i jeszcze raz w dniu meczu przyjeżdżać, prawda, do danego miasta. Na nowym stadionie chcielibyśmy zainaugurować pierwszy mecz Śląska w jakiś, przy, przy jakiejś wspaniałej, wspaniałej oprawie. Ta sektorówka pozwoli nam właśnie zademonstrować jakąś fajną oprawę i miejmy nadzieję, że do pierwszego meczu zbieramy te sześćset kilo tych kapsli i wszyscy kibice będą się cieszyli z tego wspólnie.
Cel jest ambitny, ale też realny. Wzięliśmy pod uwagę różne czynniki, także życzymy powodzenia w zbieraniu i, i mam nadzieję, że ta sektorówka będzie służyła kibicom przez długie, długie lata.
Też mam taką nadzieję.
Ja chciałbym podziękować Państwu z Piasta za, za to zaangażowanie, bo pragnę przypomnieć, że jest to kolejna akcja obok y, y, przedsięwzięcia z, związanego z promocją karnetów, gdzie każdy kupujący karnet będzie miał możliwość wygrania na ostatnim meczu samochodu ufundowanego przez Piasta. I cieszę się, że ta współpraca przebiega no, w tak harmonijny sposób. Oczywiście licząc, że ta przyszła będzie jeszcze lepsza.
Dwa gramy waży jeden kapsel. Liczba wydaje się duża, ale wierzcie mi, że pod kątem konsumpcji Piasta, a Piast jest tutaj liderem, jeśli chodzi o rynek piwa, to jest marka numer jeden, najlepiej sprzedające się piwo na Dolnym Śląsku, to nie jest tak dużo.
To nie tylko fankluby będą brały udział, tylko też kibice tutaj we Wrocławiu, prawda? Fankluby będą rywalizowały między, między sobą, który fanklub zbierze więcej tych kapsli. To jest dla nich taki dodatkowy impuls do tego, żeby ta rywalizacja przeniosła się, prawda, tutaj i kto wygra, ten W tym mieście będzie na koniec sezonu zorganizowana tutaj właśnie razem z Piastem impreza.
Czy to, tak żeby była jasność, to jest otwarte dla wszystkich. Również Państwo mogą przynosić kapsle na stadion, jeżeli macie taką potrzebę i ochotę. Ta pierwsza część, czyli zbieranie sektorówki, to można powiedzieć, to jest zbieranie na sektorówkę przez wszystkich mieszkańców Dolnego Śląska, a ta dodatkowa rzecz, żeby wyróżnić, nagrodzić fankluby, to jest właśnie ta impreza od Piasta dla fanklubu, który najwięcej do tej wspólnej puli włoży tych kapsli. Także można powiedzieć, że te trzysta tysięcy rozkłada się na Dolny Śląsk, o, o tak najogólniej ci, którzy przychodzą na stadion na mecze.
Tak jak, tak jak mówiliśmy wcześniej, i akcja związana z sektorówką, to tak naprawdę już rozmawiamy o tematach związanych z nowym sezonem i z naszą obecnością na nowym stadionie. Oczywiście są robione plany kampanii różnych przedsięwzięć promocyjnych. Zobaczymy, plany są ambitne, zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest to uzależnione od wielu elementów, ale jednym z elementów, który jest wymagany, to są, to są, to jest to, jest to udział kibiców w całym przedsięwzięciu, bo wiadomo, że co, klub bez kibica to, to nie ma, nie ma praktycznie klubu. Dlatego na dzisiaj chcielibyśmy zaangażować w to przedsięwzięcie i obecnych kibiców, i przyszłych kibiców, którzy mam nadzieję, że będą tłumnie przybywać na nowy stadion. Chcielibyśmy ich zainteresować w, w uczestnictwie, w zaangażowaniu się w promocji naszego klubu. Klub Śląsk Wrocław chciałby ogłosić casting, na którym, do którego będą zapraszamy wszystkich kibiców, czy bez względu na wiek, płeć, przynależność religijną, rasową. Chcielibyśmy, żeby ci kibice, czy pojedynczo, czy w formie ro-, rodzin, zgłaszali się poprzez wysyłanie do nas zdjęć z twarzy oraz sylwetki. Z tych wybranych przez nas osób, wybrane przez nas osoby będą zaproszone do specjalnej sesji zdjęciowej. Z kolei zdjęcia wykonane na tej sesji będą wykorzystane we wszelkich innych kolejnych działaniach promocyjnych, czy to na plakatach, billboardach i na innych nośnikach reklamowych. Mam nadzieję, że oprócz upominków, które są przygotowywane dla tych szczęśliwców, sam fakt pomocy i obecności na Materiałach związanych z klubem, z Śląskiem Wrocław będą jakimś szczególnym wyróżnieniem. Czasu dajemy dwa tygodnie do dziesiątego marca. Będzie się można zgłaszać na, na adres mailowy twarze małpa śląsk wrocław kropka p l.